Cześć kochani, witam Was w kolejnym kalendarzowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj otworzę pierwszy w tym roku kalendarz drogeryjny. I jest to kalendarz marki BALEA i przyznam, że śmiem twierdzić, że jak do tej pory przez te wszystkie lata był to najlepszy kalendarz drogeryjny. Jestem bardzo ciekawa, jak on sobie w tym roku poradzi. Marka BALEA jest em, marką własną niemieckiej drogerii D M, która w swoim asortymencie ma przeważnie kosmetyki pielęgnacyjne. W tym roku mamy piękny design, piękną szatę graficzną tego kalendarza. Jest naprawdę bardzo świąteczna, piękne kolory, em, naprawdę śliczne nadruki. Mega, mega mi się podoba, jest naprawdę taki bardzo dziewczęcy. No, em, ja jestem po prostu zakochana w tej szacie graficznej. Mm, no i już przechodzimy do pierwszego okienka. I jedyneczkę mamy tutaj. I pod jedyneczką znajduje się, e, balsam do ciała, e, o zapachu mm, wanilii i latte goździkowe. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów. No, to może być bardzo ciekawy zapach. I on jest taki lekko ostry. Naprawdę bardzo tutaj wyczuwać tego, tego goździka. Mm. No, dość ciekawy zapach. Ok, lecimy dalej do dwójeczki. I dwójeczka jest tutaj, dość duże okienko. A pod dwójeczką mamy maskę do włosów em, o zapachu słodkich owoców leśnych. I to jest dla em, włosów zestresowanych zimą. Tutaj mamy dwadzieścia mililitrów. Ja przyznam szczerze, że nie testowałam jeszcze produktów włosowych tej marki, z tego względu, że one jakoś mnie do siebie nie przekonały, mimo że te opakowania zawsze pięknie wyglądają, ale no jakoś nie mogłam się przekonać do tych produktów. A tutaj mamy taką maskę dwadzieścia mililitrów, akurat w sam raz, żeby wypróbować. No zobaczymy, może jednak przekonają mnie te produkty.
A my już lecimy do trójeczki. I trójeczka jest tutaj, dość malutkie okieneczko. I pod trójeczką mamy balsam do ust o zapachu em, ciasteczek maślanych. I em, mamy mieć miękkie usta po użyciu tego balsamu. No, ten zapach em, ciasteczek maślanych brzmi słodko, ale już mi się nie podoba aplikator. Aplikator mamy tutaj em, plastikowy, dlatego ja przypuszczam, że będę ten balsam nakładać albo paluszkiem, albo pędzelkiem, ale nie czuję żadnego zapachu. O, jestem bardzo ciekawa. Ok, przechodzimy do czwóreczki i czwóreczkę mamy tutaj, a pod czwóreczką mamy zimowy szampon em, dla włosów zestresowanych zimą. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów, czyli przypuszczam, że ten szampon będzie e, pasował do odżywki. Bardzo mnie to cieszy, że są e, dwa produkty z tej samej serii, e, na co mam nadzieję. Ok, piąteczka. Piąteczka jest tu, zaraz pod czwórką. A pod piąteczką mamy kremowy żel pod prysznic o zapachu piernika. I tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów. Zapach piernika też może być taki dość ostry w, w zapachu, ale nie, pachnie naprawdę takim typowym świątecznym piernikiem. Mega! Teraz przechodzimy do szósteczki i przyznam szczerze, że pod szóstką oczekuję czegoś e, specjalnego, z tego względu, że to, jest, to są Mikołajki. No i ja oczekuję od Mikołaja jakiegoś fajnego produktu i szósteczkę mamy tutaj. No i ja mogę przyznać, że jak dla mnie to pod szósteczką jest e, fajny produkt. Tutaj mamy maskę w płachcie dla um, świeżej, odświeżonej cery z ekstraktem z dzikiej róży i olejkiem makadamia i migdałowym do każdego rodzaju cery. Ja uwielbiam maski w płachcie, dlatego mnie ten produkt naprawdę bardzo cieszy. Ok, przechodzimy do siódemeczki. A pod siódemką mamy taką e, mini, mini miniaturkę pięć mililitrów e, zimowego kremu na noc Q dziesięć, który ujędrnia i wzmacnia z kompleksem Omega.
I jestem ciekawa. <laughs> On jest naprawdę taki malutki. Ojej. <laughs> No, taka miniaturka, żeby sobie ten krem wypróbować. Pachnie typowym kremem. Taki kremowy zapach ma. No ale ja na pewno ten produkt przetestuję. Ewentualnie zabiorę ze sobą na urlop. <laughs> Okej, ósemeczka. A pod ósemeczką mamy e, masełko do ciała w kostce. I tutaj mamy osiemnaście gram. Przyznam szczerze, że używałam szamponów w kostce, ale jeżeli chodzi o balsamy i o takie masełka do ciała, to jeszcze nie miałam takiej możliwości. I ono jest w takiej formie bałwanka. No i czy to nie jest słodkie? Ale zapach ma taki delikatnie cytrusowy. Już e, rozpływa mi się w dłoniach. No z chęcią przetestuję. Naprawdę z ogromną przyjemnością przetestuję. I e, z tego, co wyczytałam, to właśnie większość e, kosmetyków z tego kalendarza, jeżeli nie wszystkie, są wegańskie. Ok, lecimy dalej i szukamy dziewiątki. I dziewiątkę mamy tu na dole. A pod dziewiątką mamy produkt dwa w jednym, żel myjący i em, produkt do demakijażu oczu. Tutaj mamy dwadzieścia mililitrów. Mam nadzieję, że ten produkt nie będzie piekł e, w oczy, ale też zapach ma taki no zwyczajny, kremowy. Ja z chęcią przetestuję, zobaczymy, jak on się u mnie sprawdzi. I już przechodzimy do dziesiątki. I dziesiątka znajduje się tu. A pod dziesiątką mamy zimową odżywkę z pantenolem dla um, zestresowanych zimą włosów. I tutaj mamy dwadzieścia mililitrów. No i wygląda na to, że tutaj mamy um, trzy produkty z tej samej serii, trzy produkty włosowe. No, bardzo mi się to podoba. Ok, jedenastka. Jedenastka jest tutaj całkiem na dole w rogu. A pod jedenastką mamy masełko do stóp o zapachu e, rozmaryna i bergamotki. Tutaj mamy również dwadzieścia mililitrów.
Ja produkty do stóp głównie używam przed wakacjami, kiedy staram się przygotować moje stopy do lata, do wakacji. No bo zimą głównie nosimy skarpety i nie musimy ich tak odsłaniać, ale od czasu do czasu też im się przyda zimą trochę pielęgnacji, dlatego no taka mała pojemność u mnie zimą zostanie zużyta. Ok, dwunastka. Dwunastka jest tutaj. Ok, pod dwunastką mamy krem na dzień z kwasem hialuronowym i em, filtrem piętnastką, dwadzieścia mililitrów tutaj mamy. No, zimą nie potrzebujemy aż tak wysokiego, wysokiego filtra, ale ja przyznam szczerze, że dla mnie piętnastka to i tak e, za mało, ale mimo wszystko e, chętnie ten krem przetestuję. E, no, zobaczymy. Ok, trzynastka jest tutaj na dole, a pod trzynastką mamy em, solny peeling pod prysznic, mm, który czyści i złuszcza z naturalną solą morską. Mamy tutaj czterdzieści gram. Ja peelingi uwielbiam, dlatego e, mnie ten produkt bardzo cieszy. Ja em, no nie będę marudzić, bo naprawdę jestem zadowolona. Ok, czternastka. Czternastka jest tutaj niemalże po środku. A pod czternastką mamy kolejny kremowy żel pod prysznic i tutaj mamy o zapachu pieczonego jabłka i kwiatów pomarańczy. Tu również mamy pięćdziesiąt mililitrów. Też może być dość przyjemny zimowy zapach, ale tutaj bardziej wyczuwam to jabłuszko. Takie pieczone, świeżo ściągnięte z ognia jabłuszko. O tak, mi się ten zapach podoba. <laughs> Okej, piętnastka. Piętnastka jest tutaj z boku, a pod piętnastką mamy produkt, których ja tak naprawdę mam pod dostatkiem i moim zdaniem to nie jest produkt do kalendarza adwentowego. Em, tutaj mamy mm, spray do czyszczenia, dezynfekcji dłoni.
No, no nie. Nie. Moim zdaniem to nie jest produkt, który no, powinien znaleźć się e, w kalendarzu adwentowym. Ja w, ten, w tym czasie adwentu chciałabym e, pozytywnie przygotować się do świąt, znaleźć jakieś fajne kosmetyki, ale nie produkt, który em, przypomina nam o tym, które mamy za drzwiami. Napiszcie mi, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Ale moim zdaniem, no nie. No tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów i ja naprawdę tych produktów mam pod dostatkiem. Nie jest potrzebny mi kolejny. Ok, lecimy dalej do szesnastki. I pod siedemnastką znajduje się pielęgnujący krem pod oczy, który ma nawilżać i jest z witaminą E. I tutaj mamy dziesięć mililitrów. Tak wygląda. I powiem Wam szczerze, że ta tubka bardzo się różni od pozostałych. I ta tubka bardzo mi przypomina mm, kalendarz adwentowy, ten design z zeszłego roku. Tutaj mamy dziesięć mililitrów. Przyznam szczerze, że jak na krem pod oczy e, całkiem spoko pojemność, bo em, kremy pod oczy głównie mają piętnaście dwadzieścia mililitrów. Em, no, z chęcią go przetestuję. Ok, osiemnastka. Osiemnastkę mamy tutaj na górze. I pod osiemnastką mamy kolejny produkt włosowy. I tutaj mamy fluid na końcówki włosów, który ma pielęgnować zestresowane zimą włosy. I tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów. Czyli to już jest czwarty produkt włosowy. Całkiem nieźle. Okej, dziewiętnastka. Dziewiętnastka jest tu w rogu na dole. A pod dziewiętnastką mamy aromatyczny żel pod prysznic e, o zapachu orientalno-świątecznym. Tu mamy pięćdziesiąt mililitrów. Jak wyobrażacie sobie zapach orientalno-świąteczny? Dla mnie on pachnie bardzo słodko i pachnie pomarańczą. No, mógłby to być zapach orientalno-świąteczny. <laughs> Nie powiem, że nie. Okej, dwudziestka. Wiecie co? Właśnie zauważyłam, że przegapiłam jedno okienko. Bardzo mi przykro, ale właśnie je otworzymy. I tutaj jest siedemnaste okienko, okienko, które przegapiłam. A pod siedemnastką mamy Co to może być? Wygląda na rękawicę peelingującą. I tak, to jest rękawica peelingująca. I powiem Wam szczerze, że to jest taki e, trochę zapychacz, ale e, zapychacz, który akurat mi się przyda, na który ja narzekać nie będę. To jest dość e, przydatny produkt. I jeszcze raz bardzo Was przepraszam, że to okienko przegapiłam. I już przechodzimy do dwudziestki. A dwudziestkę mamy tutaj. I pod dwudziestką mamy maskę do twarzy, kremową maskę do twarzy, która ma intensywnie nawilżać i ona jest z olejem z pestek winogron. Tutaj mamy dwadzieścia mililitrów. No, fajnie, jest maska. Ja przyznam szczerze, że nie przepadam za, maska, za maskami w kremie. Mam ich dość sporo i um, powiem, że otworzę maksymalnie dwie i długo mi to schodzi, żeby je wykorzystać. <laughs> Także mam jeszcze sporo w zapasie i przypuszczam, że to podaruję komuś dalej. Ok, dwadzieścia jeden i pod numerkiem dwadzieścia jeden mamy e, płyn do kąpieli o zapachu e, lawendowym, pięćdziesiąt mililitrów. Ale to nie jest taki typowo relaksujący zapach lawendy. To jest taki, um, on tutaj ma jeszcze jakąś taką e, słodką nutę zapachową, ale przyznam szczerze, że mi to mimo wszystko się podoba. Mnie ten produkt również cieszy z tego względu, że ja mam to szczęście, posiadam wannę i uwielbiam długie kąpiele w wannie, dlatego u mnie ten produkt na pewno zostanie wykorzystany. I już przechodzimy do okienka dwudziestego drugiego i ten, to okienko dwadzieścia dwa jest tutaj na samym dole. I pod okienkiem z numerkiem dwadzieścia dwa znalazł się balsam do dłoni i paznokci, który ma wzmacniać paznokcie i wygładzać dłonie. Tutaj mamy dwadzieścia mililitrów. I przyznam szczerze, że ja naprawdę to lubię w kalendarzach adwentowych, że nie zasypują nas kremami do dłoni, tylko przyzwoicie jedno opakowanie. Tutaj mamy akurat tylko dwadzieścia mililitrów. No u mnie to em, szybko zejdzie.
Także um, no ja nie będę narzekać na ten produkt. Ok, dwadzieścia trzy i pod okienkiem dwadzieścia trzy znalazła się um, tabletka do stóp o zapachu wanilii. Um, tutaj mamy dwadzieścia gram. Są takie dwie tableteczki, to można przepołowić. To jest po prostu tabletka, którą um, rozpuszczamy sobie w wodzie i możemy sobie zrobić taką kąpiel e, do stóp. Całkiem e, spoko pomysł. Nasze stopy też potrzebują odprężenia. No, powiem szczerze, że całkiem fajny produkt. Ok, i ostatnie okienko. I to jest to okienko e, największe. W zeszłym roku, jak dobrze pamiętam, e, pod dwudziestką czwórką mieliśmy taki em, ogrzewacz do dłoni. Także jestem bardzo ciekawa, co znajdziemy w tym roku pod dwudziestką czwórką. I w tym roku również mamy ogrzewacz do dłoni e, o takim słodkim motywie rękawiczki, takiej zimowej rękawiczki. No, powiem szczerze, że to jest taki produkt zimą e, przydatny. Em, na przykład tutaj e, w Niemczech, na te, jak, jak i w Polsce, na te e, festyny świąteczne, mm, albo em, idąc na pasterkę. Ja akurat e, święta spędzam e, przeważnie u rodziców i em, no do kościoła mamy ze dwa trzy kilometry. No i przeważnie taką grupką e, idziemy do tego kościoła na pieszo. No i jeżeli jest zimno, no to taki ogrzewacz całkiem nieźle e, się spisuje. Także e, no, ja nie będę, nie będę narzekać na ten produkt, z tego względu, że on mi się naprawdę e, bardzo przyda. Ok, kochani, to była cała zawartość kalendarza adwentowego marki BALEA. Em, przyznam szczerze, że bardzo mi się podobają te produkty. Em, to jak on, są one zestawione, bo mamy cztery produkty włosowe, mamy e, produkty do kąpieli, mamy e, balsamy, masełka do ciała, kremy do twarzy. Naprawdę całkiem fajne zestawienie tych produktów. Kochani, mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!